Ej, siemano. Słuchaj, ja jestem z firmy Jabol.
O, do Kasika.
Nie?
Żarciem do Kasika.
Ej, ja słyszałem, żeś do ślubu na dzikie świnie jechał.
Dziękuję pani ślicznie. Dziękuję pani na...
Weź, bo ja się denerwuję, bo ci przypierdolę.
Co ci to, kurwa, przeszkadza, gówniarzu? Wypierdalaj stąd!
Daj no jeszcze, kurwa, 2 złote.
No ale co za 2 złote możesz kupić?
Piszesz się na to. Musi być dużo drobina.
Ej! Ej, potrzebuję na skok kogoś na hurtownię jaboli.
Taki smutny.
Brek! Brek!